Będąc najmłodszym więźniem pierwszego transportu, z coraz większym trudem przychodzi mi wypełniać honorowy i zaszczytny obowiązek przypominania z tego miejsca, spod ściany śmierci, o tym wydarzeniu, które jeszcze w obozie obchodziliśmy poprzez wzajemne nawoływanie się do potwierdzenia, kto z nas pierwszotransportowców jeszcze żyje.
Jaki cel jest pana wizyty tutaj?
No, cel jest taki: utrzymanie stałego kontaktu z miejscem naszego zesłania i jednocześnie z wykorzystaniem możliwości podziękowania członkom tej rodziny, której zawdzięczamy uratowanie nas, bowiem udało nam się, nam trojgu, naszej nieżyjącej już mamie i mojej o 2 lata młodszej siostrze, uciec z Oświęcimia na kilkanaście dni przed jego wyzwoleniem.
A jak pan ten pierwszy dzień pobytu tutaj wspomina?
Proszę pana, trudno mi powiedzieć. Człowiek był oszołomiony. Raz. Nie wiedział, gdzie jedzie, po co. Sądziliśmy, przypuszczaliśmy, że jedziemy na jakieś roboty do Niemiec, coś takiego. Ale gdy się zobaczyło na stacji kolejowej napis Auschwitz, co to jest Auschwitz, kto to wiedział? Ale zaraz tam po chwili nam powiedziano, że to jest Oświęcim. No, ale jak mówię, co mieliśmy robić, nie wiedzieliśmy. O.
A jak pan zareagował, jeszcze takie ostatnie pytanie, na tą wypowiedź Baracka Obamy? Jak się pan wtedy poczuł?
No, wie pan, dla mnie to jest człowiek, który nie ma pojęcia o tym, co mówił. To trudno. Inaczej tego.
Nie można powiedzieć, nie ma pojęcia. No. Nie wiem, przecież on chyba każde przemówienie ma tam jakichś doradców.
Ktoś mu to napisał.
Ktoś mu napisał, tak.
Sam tego z głowy nie powiedział.
I wie pan, to się często powtarza na Zachodzie, obozy śmierci, polskie obozy śmierci.
Nie niemiecki, nazistowski. Ale powtarzali się.
No trudno, stało się.
Niemcy chcieli to jakoś.
Ze smutkiem musimy stwierdzić, że po raz kolejny świat obiegło skandaliczne określenie polskie obozy śmierci, tym razem użyte przez Baracka Obamę, prezydenta USA. Na skutek licznych protestów prezydent Obama w liście do polskiego prezydenta przyznał się do błędu. Jednak jesteśmy świadkami kierowanych zza oceanu kolejnych szkalujących i oszczerczych zarzutów o współudział Polski i Polaków w Holokauście.
No, w taki sam sposób, jak zareagowali wszyscy inni byli więźniowie tego obozu, nie wchodząc już, powiedzmy, w analizę tego, czy było to niedopatrzenie, a prawdopodobnie tak było, które jednak spowodowało taką ogólnoświatową negatywną reakcję na ten temat.